Izabela Śledź, witam Państwa. Zaczynamy Panoramę Lubelską. Obawy mieszkańców kamienicy przy ulicy Farbiarskiej w Lublinie. osiemset plus na nowych zasadach. Narkotykowe przetwory zarekwirowane. Panoramę rozpoczynamy od nowych informacji w sprawie kamienicy przy ulicy Farbiarskiej w Lublinie. Mieszkańcy opuścili budynek, a od niedostępnych dla mediów zarządców dowiedzieli się, że za tydzień muszą sami szukać sobie dachu nad głową. W poniedziałek zdesperowani lokatorzy chcą szukać pomocy w lubelskim ratuszu.
Sobota, godzina ósma rano. Na zamkniętym placu budowy pojawia się kilku robotników. Mieszkańcom spękanej kamienicy puszczają nerwy.
Chciałem tutaj zgłosić, bo tutaj na Farbiarskiej jest wstrzymana budowa, a przyszli robotnicy i dalej chcą robić swoją robotę. I to trzeba jakoś zatrzymać, bo oni nie mają na to pozwolenia.
Okazało się, że ekipa jedynie zabrała agregat i opuściła miejsce, gdzie mają powstać nowoczesne, luksusowe apartamenty. Grożąca zawaleniem kamienica, bez wody, gazu i prądu, była sukcesywnie opróżniana przez lokatorów.
Wszyscy ludzie tam opuścili, ja zostałem, powiedziałem, że nie, nie zostawię mieszkania, bo ja nie zdążyłem wszystkiego wywieźć, nie? Bo ja tam nie chciałem z ich pomocy, tam gdzieś w Konopnicy nam wymyślili jakiś magazyn, coś tam na trzymanie mebli, ja sobie po kolegach tam rozwoziłem.
To jest strach wchodzić, no niestety nie oszukujmy się.
Praktycznie schody wiszą. Sąsiad to ja nie wiem, ja, ja bym na sąsiada miejscu nie wchodził, bo tam schody są roz, rozszczelnione ze dwa centymetry na pewno, tylko aby patrzeć, kiedy spadną.
Teraz pójdziemy piętro wyżej, bo tam jeszcze jest gorzej. To tutaj to jeszcze jest fajnie.
W kamienicy mieszkało piętnaście rodzin, to trzydzieści siedem osób. Zaledwie dobę po zapewnieniach administracji o gotowości do udzielenia pomocy pojawiły się wątpliwości.
Oni na razie nam dali hotel na tydzień, a później nie wiadomo co będzie. Chyba będziemy musieli sobie radzić sami.
Tak. Nie powiedzieli, że przedłużą wam ten hotel?
Ben, nie, nie było takiej deklaracji z ich strony. Będą negocjacje, oni nam nic nie powiedzą, co będzie za tydzień.
To nie jest kwestia negocjacji, a kwestia stosowania się do litery prawa, mówią radcy prawni, dając lokatorom nadzieję.
Musi przedstawić lokal zastępczy na okres roku oraz pokryć wszystkie koszty, które są związane z przeniesieniem do nowego lokalu zastępczego.
A może takim lokatorom powiedzieć po tygodniu, to już nie mój problem?
Nie, nie może, bo to regulują przepisy prawa powszechnie obowiązujące.
Teoretycznie więc w tym czasie właściciel powinien kamienicę remontować, ale wczoraj entuzjazmu do tych działań ze strony administracji nie było.
Czy będzie remont tego, tego
Trudno mi powiedzieć, jaka będzie decyzja.
Jeżeli właściciel będzie chciał wyremontować tąże kamienicę i ten remont, te roboty budowlane będą wymagały udzielenia pozwolenia na budowę bądź zgłoszenia, to po wykonaniu tych formalności będzie mógł te roboty realizować.
Co jeśli właściciel nie zapewni lokatorom alternatywnego lokum?
Jeżeli właściciel nie przedstawi no, nowego lokalu zastępczego, to wówczas e, dany najemca kieruje swoje roszczenie na drogę postępowania sądowego, musi w swoim, swoim zakresie znaleźć nowy lokal i domagać się później zapłaty od obecnego właściciela.
W poniedziałek wszystkie strony chcą spotkać się z władzami miasta i szukać rozwiązania. Co dalej?
Nie żyje były prezydent Niemiec Horst Köhler. Urodził się w Skierbieszowie niedaleko Zamościa. Miał osiemdziesiąt jeden lat.
Horst Köhler urodził się w Skierbieszowie niedaleko Zamościa na okupowanych w czasie wojny przez Niemcy terenach. Jego rodzina została przesiedlona z Niemiec na Zamojszczyznę w ramach prowadzonych przez trzecią Rzeszę wymiany ludności i germanizacji okupowanych terenów. W ubiegłym roku Köhler odwiedził Zamość. Tam wyraził aprobatę dla pomysłu utworzenia Muzeum Dzieci Zamojszczyzny. Zmarł w wieku osiemdziesięciu jeden lat po krótkiej walce z ciężką chorobą.
Teraz w Panoramie Lubelskiej ważne informacje dla rodziców i opiekunów. Od dziś można składać wnioski o osiemset plus. Komu przysługuje świadczenie i jakie zmiany czekają nas w tym roku? O tym Maja Matyjaszek.
Świadczenie wychowawcze w wysokości osiemset złotych można składać już od dzisiaj i tak przysługuje na każde dziecko do osiemnastego roku życia. Dodatkowo przy osiemset plus nie jest brany pod uwagę dochód rodzica, a samo świadczenie nie jest opodatkowane. I właśnie od złożenia poprawnie wypełnionego wniosku zależy prawo i termin wypłaty. Także jeżeli zrobimy to do trzydziestego kwietnia tego roku, to możemy liczyć na wypłatę do końca czerwca tego roku, dzięki czemu zachowamy ciągłość wypłat tego świadczenia. Jakie nowości czekają nas w dwa tysiące dwudziestym piątym i w jaki sposób można złożyć wniosek?
To świadczenie przysługuje na każde dziecko do ukończenia osiemnastego roku życia w wysokości osiemset złotych miesięcznie, bez względu na dochód rodziny. Wnioski przyjmujemy tylko drogą elektroniczną. Można je przesłać przez aplikację mobilną M ZUS, platformę usług elektronicznych ZUS, portal Empatia lub bankowość elektroniczną. W tym roku jest jedna zmiana w świadczeniu wychowawczym, mianowicie obywatele Ukrainy, którzy przybyli do Polski w związku z wojną, będą mieli prawo do osiemset plus pod warunkiem, że ich dzieci chodzą do polskiej szkoły bądź zerówki. To powiązanie z obowiązkiem nauki oczywiście nie dotyczy dzieci najmłodszych, które jeszcze takiego obowiązku nie mają.
Z danych statystycznych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wynika, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku takich wniosków wpłynęło ponad pięć milionów sto dziewięćdziesiąt tysięcy, z czego skorzystało ponad siedem milionów dziewięćset tysięcy dzieci.
W słoikach zamiast dżemów wiózł inne przetwory. Dwudziestodwulatek odpowie za posiadanie ponad półtora kilograma narkotyków, w tym suszu roślinnego i mefedronu. Wpadł, bo zbyt dynamicznie jechał ulicami Lublina.
Wywiadowcy, którzy patrolowali ulice miasta, zauważyli samochód marki Toyota, którego kierowca dość nerwowo się zachowywał. On jechał dosyć agresywnie, zmieniał nagle pasy ruchu, więc postanowili go zatrzymać. Kiedy rozpoczęli tę kontrolę, kierujący otworzył szybę i wtedy wyczuli dosyć silny zapach marihuany. Wtedy też postanowili przeszukać zarówno jego, jak i samochód. Znaleźli przy nim narkotyki, natomiast on już w dalszej rozmowie przyznał, że kolejne narkotyki ma ukryte w plecaku, w słoikach i rzeczywiście było to kilkadziesiąt słoików z marihuaną, łącznie półtorej kilograma. Dodatkowo znaleźli jeszcze mefedron i tabletki, które będziemy badać.
To nie koniec, bo okazało się, że sam kierowca był pod wpływem środków odurzających, co wykazał policyjny narkotest. Wyniki badań krwi wykażą, jakie to były środki. Za jazdę pod wpływem i posiadanie znacznej ilości narkotyków grozi do dwunastu lat więzienia. To jest Panorama Lubelska w sobotę. Zobaczmy, co jeszcze u nas. Muzeum w Janowcu znów czeka na turystów. Festiwalowy zawrót głowy. Przedłużenie ulicy Lubelskiego Lipca w Lublinie nie będzie gotowe w lutym, a w lipcu. Opóźnienie jest spowodowane trudnymi warunkami na placu budowy i koniecznością zabezpieczenia bocznych dróg dojazdowych do tej arterii. Jak ustalił Michał Hetman, aneks między miastem a wykonawcą dotyczy wyłącznie wydłużenia terminu wykonania umowy. Nie ma mowy o dokładaniu do tego kolejnych milionów.
Dla jednych wytchnienie, mówię tutaj o mieszkańcach uliczek przylegających do lubelskiego Lipca osiemdziesiąt. Dla innych, mówię tutaj głównie o kierowcach podróżujących zakorkowaną w godzinach szczytu ulicą Krochmalną, bardzo zła wiadomość, bo budowa przedłużenia ulicy Lubelskiego Lipca osiemdziesiąt nie zakończy się w tym miesiącu, tak jak było to planowane pierwotnie. Nie w maju, jak podejrzewaliśmy, mówiąc o tym na naszej antenie już w styczniu, a dopiero pod koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. O tak duże wydłużenie prac wnioskował wykonawca i na takie wydłużenie prac e, zgodził się magistrat. E, o co chodzi? Chodzi o dwie ulice, ulicę Włościańską, ulicę Przeskok oraz łącznik pomiędzy tymi dwoma uliczkami. Tutaj trzeba zedrzeć położoną już nawierzchnię i zamontować wzmocnienia na podmokłym gruncie, tak aby te drogi po prostu się nie zapadły w sytuacji, kiedy zostanie tędy puszczony codzienny, intensywny ruch. Trzeba tutaj wzmocnić teren specjalnymi kolumnami z cementogruntu. Na tychże kolumnach położyć specjalną belkę wzmacniającą i dopiero na tejże Byli położyć rury kanalizacyjne. Ta operacja potrwa, tak jak już mówiłem, nawet kilka miesięcy, a przecież jeszcze do wykonania na samej arterii kilometrowej jest jeszcze sporo. Trzeba namalować wszystkie pasy, trzeba dokończyć budowę chodników i ścieżek rowerowych, trzeba położyć ostatnią warstwę. Dlatego taki, a nie inny termin do końca czerwca tego roku, a pamiętajmy, że są jeszcze odbiory nadzoru budowlanego. Budowa lubelskiego Lipca kosztuje dziewięćdziesiąt sześć milionów złotych. Zdecydowana większość tych środków to środki rządowe. Kiedy już zostanie oddana do użytku, pozwoli radykalnie skrócić czas przejazdu z okolic stadionu piłkarskiego w stronę ulicy Diamentowej, Krochmalnej i Jana Pawła drugiego.
To teraz w panoramie tuż budowa, tyle że w Biłgoraju kończy się tam budowa właśnie toru wyścigowego. Otwarcie na początku czerwca i będą tam mogli jeździć przede wszystkim kartingowcy, ale także motocykliści i właściciele wyścigowych osobówek. A o szczegółach tej inwestycji Filip Karman.
Wszystko wskazuje na to, że Biłgoraj wraca na motoryzacyjną mapę Europy. Budowa autodromu Biłgoraj, bo to właśnie o tym obiekcie mowa, jest na ostatniej prostej. Nawierzchnia bitumiczna jest już wylana, to ważna informacja, bo mowa o asfalcie, który pochodzi tak naprawdę z tej grupy asfaltów autostradowych. Ścieralność więc jest niewielka, wielka za to przyczepność. Kończy się też budowa budynków, chodzi przede wszystkim o centrum szkoleniowe. Będzie też padok i pełne zaplecze techniczno-administracyjne. To także ważna informacja, bo z tego miejsca będą mogli korzystać nie tylko kierowcy aut osobowych.
Główną nitką toru jest nitka kartingowa, ona ma tysiąc dwieście jeden metrów dokładnie, a więc tyle był wymóg, żeby mieć tą licencję A, homologację klasy A. No i my skupiamy się głównie na kartingu, ale jest to tor wielofunkcyjny i ogromne zainteresowanie jest o dziwo motocyklistów, to oni najwięcej do mnie dzwonią. Tutaj taka ciekawostka, że ogrom telefonów jest z Lublina. Myślę, że w Lublinie jest taka tęsknota, ponieważ Lublin też miał taki obiekt jak tutaj w Biłgoraju i masa osób właśnie dopytuje się o organizację przeróżnych track dayów z całego naszego województwa. My już mamy zakontraktowane na koniec września finałową rundę Rotax Polska. Jest to ogromne wydarzenie właśnie sportu kartingowego i no jestem dumny, że ta finał tej, tej, tego Rotaxa odbędzie się właśnie tutaj w Biłgoraju, na który serdecznie zapraszam.
W tym miejscu organizowane będą nie tylko duże imprezy, będzie można też przyjechać i indywidualnie wypożyczyć na przykład go-karta i sprawdzić swoje siły. W miejscu niezwykle profesjonalnym, bo tak jak mogliśmy usłyszeć, będzie to jeden z niewielu tego typu obiektów w Europie. Planowane otwarcie jest na pierwszy dzień czerwca. Zostały już zaproszone gwiazdy motorsportu, kierowcy rajdowi i wyścigowi. Wśród rajdowców to między innymi Kajetan Kajetanowicz, on już potwierdził swój udział w tej imprezie. Z autodromu Biłgoraj Filip Karman, Panorama Lubelska.
A teraz w panoramie zajrzymy do sadów, bo tam mimo kalendarzowej zimy praca wre. Korzystając z dobrej pogody, sadownicy rozpoczęli prześwietlanie drzew. Dlaczego to takie ważne? To wyjaśni Anna Wetoszka.
To jedno z dwóch cięć w ciągu roku, jakie muszą wykonać właściciele sadów towarowych. Wbrew pozorom zabieg ten wymaga wiedzy, ponieważ od poprawnie wykonanego cięcia zależy jakość i ilość przyszłych zbiorów.
W miesiącach zimowych to jest to cięcie tak zwane prześwietlające, czyli które ma za zadanie nam zapewnić optymalną ilość owoców, czyli, czyli tą odpowiednią ilość pąków, a także zapewnić dostęp światła. A także latem wykonujemy tak zwane cięcie letnie, które nam, ma nam poprawić wybarwienie owoców.
Do sadów wkroczył więc profesjonalny sprzęt. Piły tarczowe i listwy minimalizują czas pracy i zmniejszają koszty, zwłaszcza teraz, kiedy nie ma chętnych do prac sezonowych. Precyzyjne narzędzia zapewniają równe cięcia, a to minimalizuje ryzyko infekcji drzew. Po cięciu mechanicznym z platformy trzeba jeszcze wykonać korektę wierzchołków drzew, a także niższych partii gałęzi.
Po cięciu mechanicznym musimy wykonać tak zwaną korektę, czyli usunąć pędy zbyt grube, niepotrzebne, pędy, które są zbyt cienkie, przywisające się, które nam za- zacieniają. Musimy też zrobić przestrzeń między drzewami, ponieważ doświetlenie drzew jest bardzo ważne. Usunąć pędy zbyt silne.
Ale prześwietlanie drzew to jeden z wielu czynników, które wpływają na przyszłe plony. Wśród tych najważniejszych jest zapylenie kwiatów. Dlatego sadownicy w różny sposób starają się wspomóc pracę zapylaczy, robiąc odpowiednie nasadzenia.
Wprowadzamy owady zapalające, czy to będzie trzmiel, czy to murarka ogrodowa, które w dużym stopniu poprawiają zapylenie. Dodatkowo stosujemy też e, tak zwane zapylacze, to jest odmiana profesor Springer. Obsadzamy ich w liczbie około stu pięćdziesięciu stu na hektarze. One trochę ściągają owady zapylające do sadu i poprawiają zapylenie drzew, czyli poprawiają jakość i wielkość plonu.
Zimowe prześwietlenie drzew potrwa jeszcze przynajmniej miesiąc. Na razie pogoda sprzyja, a dni z wysokimi temperaturami, które mieliśmy ostatnio, nie wpłynęły na szczęście na rozpoczęcie wegetacji drzew i krzewów.
Zamek w Janowcu znowu otwarty dla zwiedzających. Tym razem już jako samodzielne muzeum. Miesięczna przerwa była spowodowana reorganizacją placówki. Można już ją zwiedzać, jednak nie wszystkie przestrzenie są jeszcze dostępne.
W sobotnie popołudnie zwiedzających zamek w Janowcu nie było jeszcze zbyt wielu. Jednak takie okoliczności mogły sprzyjać. Było cicho i spokojnie, czyli warunki dla tych, którzy nie lubią tłumów, idealne. Zwiedzający mówili zgodnie. Warto tu przyjechać.
Robi wrażenie. Jest to coś ciekawego i no na pewno jest to jakiś tam no, element historii, nie?
Warto przyjechać nawet z daleka.
Warto.
Nawet jak byliśmy w informacji turystycznej w Nałęczowie, pani nas zapytała, jakie teraz plany. Powiedzieliśmy, że Janowiec, na co pani odpowiedziała, że to jest bardzo dobry pomysł.
A pan co myśli o tym miejscu, o tych ruinach tego zamku?
Bardzo mi się to podoba. <laughs> Oczywiście. Piękne, oryginalne, super.
No, miejsce bardzo urokliwe, bardzo ładne, pewno z kawałkiem historii, także, także bardzo ładne, właśnie rozpoczęliśmy zwiedzanie.
Warto przyjechać tutaj, zobaczyć?
To jak najbardziej polecamy to miejsce.
Zamek został otwarty po miesięcznej przerwie. Teraz funkcjonuje już jako osobne muzeum. I choć na obecną chwilę nie wszystkie miejsca są jeszcze dostępne, to ma się to wkrótce zmienić.
Będzie nowo powstała wystawa czasowa w najbliższym czasie i pracujemy nad wystawą stałą.
To tylko część planów, bo te są szerokie, od enoturystyki, czyli turystyki winnej, aż do odbudowy zamku. Jednak Janowiec to nie tylko zamek. Zaraz obok niego znajdują się spichlerze spod Lodowa, a także dwór z Moniak.
Możemy zobaczyć osiemnastowieczny wystrój wnętrza takiego typowo ziemiańskiego dworu. Mamy sień, jadalnię, salon, takie typowe e, podstawowe pomieszczenia, jakie tu można e, zobaczyć, ujrzeć z umeblowaniem, e, z serwisem tutaj obiadowym. Więc zapraszamy Państwa do zwiedzania.
dwa tysiące dwudziesty piąty rok dla Muzeum w Janowcu jest szczególny. Nie tylko dlatego, że zaczęło funkcjonować jako osobna jednostka. To także jubileusz pięćdziesięciolecia istnienia muzeum. Z tej okazji zaplanowano szereg wydarzeń kulturalnych i oświatowych.
Od dziś aż do jutra w Lublinie miłośnicy kraju kwitnącej wiśni i azjatyckiej kultury będą mogli skosztować tradycyjnych potraw i odkryć tajniki wschodniej części globu. Propozycji deserów, w tym czekolady, też nie zabraknie, a wszystko za sprawą trzech festiwali, które trwają w Lublinie.
To miejsce dla wszystkich fascynatów wschodu. Każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno jeżeli chodzi o gadżety, mangi, biżuterię czy japońskie kosmetyki.
Są to stricte bardzo fajne japońskie receptury, kwiat wiśni japońskiej, mleczko pszczele, bardzo duży wybór produktów, także warto przetestować. Ogólnie japońska pielęgnacja słynie z tego, że receptury i składy są starannie dobrane.
Na stoiskach nie brakowało też pyszności azjatyckich kuchni, od subtelnego sushi przez aromatyczny ramen aż po regionalne przekąski.
Te białe baozi to są drożdżowe ciasto na parze zrobione. Mamy też takie pierożki gotowane i w tempurze, czyli w oleju.
To akurat smakołyki koreańskie. Są też mniej oczywiste przysmaki, które na pierwszy rzut oka budzą wiele znaków zapytania, ale jak przekonują sami eksperci, zdecydowanie warto się przełamać.
Chyba najsmaczniejsze będą szarańcze i świerszcze i to są najbardziej popularne. My je sprzedajemy w miksach. Oczywiście można miksować również jak według własnego uznania. No niemniej, no moim faworytem są szarańcze.
Jak smakują?
Jak orzeszki prażone.
Zwiedzający mogli choć na chwilę przenieść się do kraju kwitnącej wiśni.
My ogólnie kochamy Japonię i klimaty z tym związane. Siostra była, może coś więcej powiedzieć. Próbujemy wszystkiego. To jest japońskie ciastko i takie ciasteczko z maczą, bardzo dobre.
Jak wrażenia?
My jesteśmy zadowoleni, byliśmy w tamtym roku i w tym roku również.
Niepowtarzalnej atmosfery nie byłoby bez słodkości prosto z Azji.
I Rahat Loukum to jest lokum po turecku albo Turkish Delight w świecie. Myśmy przyjęli taką nazwę, która była w Polsce przedwojennej, Rahat Loukum. Nawet Pawlikowska-Jasnorzewska pisała o słodkich ustach Turka jak Rahat Loukum.
Czym to jest?
To są takie słodycze, galaretki, ale bez żelatyny, więc to jest produkt wegański. I nugaty tureckie. I to się je po plasterku do gorzkiej kawy, do gorzkiej herbaty.
Ostatnio serca wszystkich słodkożerców skradła czekolada dubajska, a z racji towarzyszącego festiwalu kawy, czekolady i słodyczy można było takiej skosztować.
Prawdziwe pistacje, nie masa pistacjowa ee, i czekolada, którą robią nasi wspaniali piekarze.
Czekolada jest znana od tysiącleci. Jej historia sięga starożytnych cywilizacji Azteków i Majów. Wykorzystywana jest nie tylko w słodyczach, to również dodatek do dań wytrawnych, a jej nutę można też wyczuć w niektórych rodzajach kaw.
W zależności od tego, z jakiego regionu świata weźmiemy kawę, takie nuty smakowe możemy poczuć. Um, z reguły jesteśmy przyzwyczajeni do tych orzechowo-czekoladowych smaków, ale jeżeli weźmiemy na przykład kawki z Afryki, to wyróżniają się one nutami cytrusowymi, um, kwiatowymi. Um,
Panu, która najbardziej smakuje, z którego kraju?
no myślę, że podpisałbym się tutaj pod, pod afrykańskimi kawkami z Kenii, z Tanzanii, z, z Etiopii.
Wszystkie trzy festiwale potrwają do jutra. W niedzielę można wybrać się na nie do targów Lublin od godziny dwunastej do osiemnastej.
Ostatnie dni były bardziej wiosenne niż zimowe, więc tegoroczny sezon nie jest łaskawy dla miłośników zimowego szaleństwa. Ostatnio jednak przyszło lekkie ochłodzenie, ale gdzie można znaleźć prawdziwą zimę? Szukał jej Marcin Otto.
Ostatnie dni bardziej przypominały wiosenne, aniżeli zimowe, jednak zimę na Lubelszczyźnie można znaleźć. Przykład widzą Państwo za moimi plecami. Jesteśmy na stoku w Kazimierzu Dolnym. Śniegu mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów na tym stoku jest i działa on nieprzerwanie. To nie jedyne miejsce w naszym województwie, gdzie można znaleźć zimę. Bo zimę można znaleźć też między innymi tu, czyli na stoku w Jacni na Roztoczu. Przyszło lekkie ochłodzenie, a co za tym idzie, właściciele stoków i pracownicy robili wszystko, żeby warunki do jazdy były jak najlepsze. Udało się uruchomić dwa wyciągi.
Dzięki wielkiemu uporowi załogi zdołaliśmy osiągnąć to, co w tej chwili mamy. Mamy pokrywę śnieżną czterdzieści centymetrów na całym stoku.
Czyli taka plama wśród wiosennej aury.
Plamą wśród wiosennej aury jest też stok w Kazimierzu Dolnym. I o ile ten w Jacni wrócił do działania po przerwie, to w Kazimierzu Dolnym działa nieprzerwanie od początku stycznia. To nie lada wyczyn, biorąc pod uwagę warunki atmosferyczne.
Tu jest wielki szacunek dla naszych chłopaków, którzy tutaj nocami w każdym mróz pracują. Mamy super system naśnieżania, porządne pompy, schładzanie wody. Stacja jest przygotowana do pracy właśnie w takich czasach, jakie mamy, czyli w tym ociepleniu klimatu, które funkcjonuje.
Pracę obsługi stoku doceniają narciarze. Kazimierz Dolny często jest wybierany przez turystów z Warszawy.
Pogodę mamy jaką mamy. Blisko Warszawy, więc uważam, że jest fajnie przyjechać tutaj.
Da się jeździć, tak. Tym bardziej, że to nie jest długi stok, więc można się nauczyć, odświeżyć wiedzę. Myślę, że warto przyjechać i sobie aktywnie spędzić weekend.
W Jacni po przerwie również pojawili się miłośnicy spragnieni białego szaleństwa.
Przyjechałam z Lublina i bardzo dobre warunki są.
Jest stok ekstra, jazda córce się podoba, dopiero zaczyna, jest super. Śmiało można przyjechać z rodzicami, z dziećmi, z rodziną, wybawić się i stok na naukę jest idealny.
Jest troszkę drobnego lodu, wiatr, ale nie przeszkadzający. Także stok przygotowany dobrze, w miarę dobrze się jeździ.
Nie zabrakło też młodych adeptów narciarstwa, dla których to wzniesienie to nie lada góra.
To była największa górka, którą dałam radę pokonać i na początku się bałam, ale spróbowałam na jeszcze mniejszej i później zaczęłam na tej.
W najbliższych dniach synoptycy przewidują utrzymanie się niskich temperatur, a także opady śniegu. I o ile w dzień temperatura ma być na plusie, to nocą będą przymrozki. Po przerwie można też szusować na stoku w Chrzanowie.
Co z tą zimą? Na to pytanie za chwilę spróbuję odpowiedzieć Olga Szypulska, która przedstawi prognozę pogody. Ja zapraszam Państwa niezmiennie na wieczorną panoramę, niezmiennie o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia, miłego wieczoru.